Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu z cyklu jakby Sobota Luzik Vlog. Rozmawiamy dzisiaj o rzepaku ozimym i o obsadzie rzepaku ozimego, dlatego że mamy trzy pola przy domu i w tych polach po prostu różne zjawiska będziemy tutaj obserwować, a mianowicie takie. Posprawdzałem, bo już nagrałem dzisiaj jednego vloga, posprawdzałem sobie teraz na spokojnie wszystkie moje notatki. I teraz, szanowni Państwo, na tym polu jest wysiane K W S Derrick i mimo ustawienia, pole jest w klinie, co prawda, ustawiony agregat był na okolice sześćdziesięciu pięciu roślin, tak, o, tak oceniam, na okolice sześćdziesięciu pięciu roślin na metr kwadratowy. Przeliczając wszystkie kilogramy, które zostały wysiane na tym polu, to na kilogramy licząc, zostało wysiane tutaj siedemdziesiąt roślin na metr kwadratowy. Tutaj możemy obserwować jeszcze ziemniaki. I jak widzicie, tych siedemdziesięciu roślin na metr kwadratowy absolutnie tutaj nie ma. Tu jest bardzo słaba ziemia, ziemia, która nigdy nie widziała rzepaku. Jest to, no, jak to mówią, egipski czarnoziem. Jak widzicie, tutaj prawdopodobnie doszło do, jest takie powiedzenie, do zamulenia tego rzepaku w tym po prostu piachu. Może jakbyśmy tu kopali, to gdzieś głęboko byśmy ten rzepak znaleźli. Nie szło tutaj tego rzepaku siać, bo była taka kurzawa, taki pył. Co prawda rzepak robiony orkowo. Być może bez orka by się tutaj bardziej sprawdziła, natomiast bez orki się boję, bo nie mam odpowiedniego agregatu uprawowo-siewnego do tego. Także wysiane tutaj jest siedemdziesiąt roślin. Proszę nie patrzeć tutaj na te ziemniaki rosnące za mną, bo tu było wcześniej ziemniaczysko i pociąłem te ziemniaki talerzówką i mamy rzepako-ziemniaki. Mam nadzieję, że te ziemniaki mi dotrwają do wiosny, że skoszę rzepak i jeszcze jako drugi plon dodatkowo w dolnej piętrze będę miał jeszcze do kopania ziemniaki, bo opłacalność rolnictwa w tym roku jest nie za ciekawa, więc tutaj będziemy właśnie takie coś testować, tak śmiechem, żartem. Patrzę jeszcze, czy tutaj gdzieś się przebija ten rzepak, ale się absolutnie nie przebija, więc prawdopodobnie e, doszło do jakiegoś zamulenia tutaj tego rzepaku. Rzepak siany co prawda na G P S-ie, więc tych nadkładów tutaj nie ma. I teraz jeżeli wejdziemy sobie w tamto miejsce, gdzie jest ten rzepak gęstszy, tak jak tutaj, w, ten, w te miejsca, gdzie ten rzepak jest gęstszy, e, jak położyłem miarkę, jak widzicie, i wysiew wyszedł na tym polu, powtarzam, spójrzcie, jak to wygląda, tym moim agregatem na słabej ziemi i na to przyszły deszcze. Natomiast przebarwień po chlomazonie e, absolutnie nie było. Zastosowano chlomazon, zastosowano metazachlor i zastosowano e, adiuwant e, albo Aquafol, albo Inger, żeby nie przepłukiwać. I teraz zobaczcie, absolutnie tutaj ile zostało. Już mówię, ile zostało. Zostało w okolicach czterdziestu roślin, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, a wysiew wyniósł siedemdziesiąt roślin na agregacie. I teraz zobaczcie, jakie to są też e, zawodne Chciałem powiedzieć zawodne ziemie, może i zawodne ziemie i, i trudna robota. Ja się zawsze tego rzepaku trochę, nie wiem czy mikrofonu, także zobaczcie, na tym polu licząc po kilogramach, bo tyle ile wsypałem, ponad dwadzieścia kilo na, na te pole, spuściłem resztę i wyszło siedemdziesiąt roślin na metr kwadratowy. Gdzie te siedemdziesiąt roślin jest? No na pewno nie tutaj. I teraz e, drugi przykład, no fakt faktem, że to pole nigdy nie widziało rzepaku. Nigdy e, nie był tutaj siany rzepak. Także będziemy obserwować po zmierzeniu, odliczając ziemniaki, które tutaj e, właśnie też właśnie za chwilę jeszcze je może w tym roku będziemy kopać. Ale się widzisz, tutaj już kolejne, także do wiosny. E, odliczając ziemniaki, jest tutaj obsada w okolicach trzydzieści osiem, e, w takich tam normalnych miejscach trzydzieści osiem, no tutaj nie ma, nie? No wiadomo, nie? Tutaj jest ziemniak. Jeden ziemniak, jeden rzepak. Natomiast e, patrząc trzeba na całość, myślę, że nie jest tragedia. Jak to mówią, jak w rzepaku gdzieś tam wstawisz nogę, no to nie powinno być, więc na tych słabych stanowiskach taki rzadki siew e, tutaj będziemy testować. No te ziemniaki to mnie rozbrajają po prostu tu w tym rzepaku. E, I zobaczcie, wysiew siedemdziesiąt roślin. Gdzie ten rzepak jest? Tutaj to dosłownie tak mi się wydaje, no patrząc na to, że dosłownie go wmyło, zamyło, zamuliło, ale i tak jest fajnie, czyli mamy tu w okolicach trzydziestu ośmiu czterdziestu roślin i teraz idziemy. To są pola, które były siane w zasadzie w tych samych dniach, tak? W tych samych dniach i opady równo przyszły na te jakby pola. To wszystko już było obsiane i dopiero na te pola e, przyszły, e, przyszły tak e, opady. I już tutaj pokazuję e, kolejne zjawiska rzepakowe. Także tutaj e, wysiew był ustawiony na sześćdziesiąt pięć roślin. Trochę jest różnica, nie? Trochę jest różnica. U nas jest rzepak w płodozmianie dwadzieścia ponad lat i ogólnie przerwa pomiędzy rzepakiem wynosi trzy cztery lata. I teraz pokażę to dalej. Co ciekawe, e, wszy-, znaczy wszystko, całe rzepaki orkowo, nie? Całe rzepaki orkowo. I <laughs> prawdopodobnie tutaj doprawienie talerzówką i ta orka no, wywaliła kupę e, też samosiewów. Po bezorce w rzepaku e, w tym roku będzie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt, czekaj, e, sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt hektarów bezorkowo wszystko robione, tylko te rzepaki na razie są z wprowadzeniem obornika. No i będę powoli tutaj e, dalej starał się dochodzić do tego, żeby przejść też z uprawą rzepaku, ale nie usługami, tylko ja chcę sam, e, bo ja nie lubię czekać na usługi. E, Będę się starał kupować agregaty jakieś, no jakby są, e, są przemyślenia na ten temat, żeby właśnie dalej tworzyć, żeby po prostu dobrze umieszczać nasiona w glebie. Chodzi mi też po głowie siewnik punktowy w ogóle. Akurat to może warto by było wynająć, ale ciężko u nas z tym wynajmem. Także tutaj sześćdziesiąt pięć roślin jest las. I teraz to, co najlepsze. Rzepak Ragnar wysiane, przeliczone z agregatu kilogramy, bo mam to wszystko pozapisywane. Wysiew pięćdziesiąt pięć roślin na metr kwadratowy. Proszę bardzo. Tadam! pięćdziesiąt pięć roślin na metr kwadratowy. <laughs> Nie no, jadę kurna, zaraz sobota dzisiaj, ale chyba wezmę tego. Kurna, to preksu więcej przywiozę. <laughs> Teraz tak, tutaj jest strasznie zachwaszczone. Dlaczego tu jest zachwaszczone? Dlatego, że tu będzie warzywo za rok i właśnie ziemniaki tu będą rosły za rok. I, i nasze warzywa i słoneczniki. I teraz <laughs> zobaczcie, tutaj też było zaorane i stalerzowane. Zobaczcie. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Przecież tutaj w ogóle trzeba było rzepaku nie siać. Trzeba było to zaorać i stalerzować. Opryskać na jednoliścienne. No tu by było za mało, nie? Bo tutaj gdzieś z płyty obornikowej się śmieci wyrzuciły. No ale tutaj? No to kurde, troszeczkę, troszeczkę. Kilogram na hektar trzeba byłoby dosiać. I kurna rzepak jak smok by był. Także tu w ogóle w tym miejscu, które wam pokazuję, ciekawe czy śmietka go żre. Bo to jest ani zaprawione, ani nic, bo po prostu tu, co wam teraz pokazuję, jeszcze go nie żre. Ale już trzeba będzie ją gonić. Także w tym miejscu w ogóle nie był siany rzepak i zobaczcie, jakie to jest. E, tu wysiano pięćdziesiąt pięć roślin. Akurat te pola są przy domu i jest pieruński las. Tam wysiano siedemdziesiąt roślin i tak go, tylko że tu jest inna klasa gleby, tu się, tu się lodowiec pomylił i tu nam dał przy kurniku trochę trzeciej klasy tam górkami, czy przepraszam, czwartej A, czwartej A, a, a tam się już niestety pomylił na nie, naszą niekorzyść i tam już dał piątą klasę, i sze, no piątą, i sześć zet i żwirownię. Także takie są różnice i tutaj widzisz wysiew pięćdziesiąt pięć roślin i potem ci przyjedzie e, rzeczoznawca. <laughs> Pozdrawiam wszystkich rzeczoznawców, ale też jakby Czy rzeczoznawca, czy takie mądrości nawet, wiesz, tych internetowców, nie? Bo mi to, mi to się śmiać czasami chce, wiesz. Ojojku, tu będzie, i wiesz, jak ja bym takie coś wrzucił na forum z rzepaku, no to ludzie by mi zawiesz, co, co ty robisz, wiesz, ty tyle lat masz rzepak, co to jest, wiesz? Co, co ty, nie? Nie? Jak śmiecia by cię traktowali, nie? Tak śmiechem, żartem, nie? A jak ty takie coś byś pokazał, za gęsty, to trzeba skracać. To jest nieodpowiednia obsada. Z takiego czegoś nie zbudujesz plonu, nie? No bo ludzie tak gadają. Wysiałem pięćdziesiąt pięć roślin, reszta to samosiew. dwadzieścia ponad lat rzepaku w płodozmianie. Już teraz i tak przerywamy dodatkowo to burakiem. I ogólnie jeszcze będę, kurczę, zastanawiam się nad wprowadzeniem kukurydzy, tylko na mokro tego sprzedawać. Krowy, kurna, za krowy się... Nie, no się śmieję, ale no jeszcze jakby kukurydza gdzieś tam poszła, tylko że znowu z kukurydzą jest problem, no bo tej monokultury przez te idiotyczne dopłaty nie zrobisz, tak? Bo wcześniej, teraz bym dane takie pole przepierdzielił ze trzy lata kukurydzą, pszenica, tak? Po pszenicy burak, załóżmy, po buraku pszenica i rzepak. No ale nie zrobisz tak monokultury, albo dopłaty weźmiesz sześćset złotych i co to jest mądre, że rolnik nie może też, no także tak. Potem przyjadą właśnie rzeczoznawcy i oni ci będą mówili, proszę pana, przy takiej obsadzie pan nie zbuduje plonu, to są straty wody, tak? E, czy pan, czy pan uprawia te rośliny na słomę, czy pan uprawia te rośliny na e, ziarno? Albo tak będą mądrz-, mądrości, mądrale internetowe mówili. A tam siedemdziesiąt roślin i rzepaku nie ma. Drugi vlog dzisiaj, trzymajcie się, siemano.